Witamy Was ponownie w audycji Po bratersku o powołaniu. Ojciec Tomasz Mordziałek i ojciec Andrzej Grad za sterami oczywiście naszej całej machiny wideo, audio i w ogóle. A z nami dzisiaj <laughs> właśnie tak po bratersku, a wyszło tak i siostrzanie, bo chcieliśmy oczywiście, żeby w naszych audycjach pojawiła się również osoba, która przeżywa swoje powołanie, ale też od tej strony <laughs> żeńskiej. A z nami jest siostra Joanna Cybułka, to jest apostołka Jezusa Ukrzyżowanego, tak? Nie pomyliłem się?
Nie, wszystko dokładnie tak, jak ma być. I tak jest.
Dobrze. Super. Bardzo się cieszę, siostro, że siostra odpowiedziała na moje zaproszenie w sumie i też nasze zaproszenie. A chcemy o powołaniu, bo już przerabialiśmy wiele postaci biblijnych, jak i również świadectw moich współbraci, i nie tylko, też w życiu zakonnym, czy to innych zakonów, czy kwestii kapłańskiej. No ale właśnie przy tej drodze spojrzenia od tej strony kobiecej, bo to mężczyźni to swoje widzą, swoje doświadczają, a kobiety, ta płeć piękna, spektrum ma pewnie jeszcze większe, nie jesteśmy my tego świadomi, ale jak to u siostry było w tej drodze poznawania, odkrywania tego, że Bóg siostrę zaprasza do tego, by być w tej bliskiej więzi, no też jak my, osoby konsekrowane, mówimy, by stać się własnością na wyłączność dla samego Boga. Jak to się zaczęło, jak to wyglądało, jak siostra by się z nami podzieliła świadectwem.
No właśnie, na pewno świadectwo będzie oczywiście osobiste. Nie mogę powiedzieć za wszystkie siostry. Mam nadzieję, że też inne będą <laughs> i będzie różnorodność tych wypowiedzi. Ja odkrywałam powołanie no, kilka lat, tak? Spędziłam nad tym <laughs> faktem, nad tym problemem w sumie, bo szczerze muszę powiedzieć, że nie jest to łatwe. U mnie nie było to łatwe. Miałam właśnie taki czas, że nie wiedziałam, że chciałam wiedzieć, nie wiedziałam, co ze sobą zrobić, co dalej, jak to moje życie będzie wyglądało. Tu padło już dużo pytań, więc myślę, że do czegoś się odniosę najwyżej później.
Będę dopytywał, będę drążył.
<laughs> Ojciec będzie dopytywał i wracał właśnie. To znaczy taki mój pierwszy w ogóle, taka myśl o tym, że siostra zakonna, że życie konsekrowane to jest właśnie styl i forma życia, to jest po prostu jakby sposób na życie, pojawiło się wtedy, kiedy pewien znajomy szedł do seminarium. To znaczy pewien znajomy, w którym <laughs> w sumie byłam zakochana pewien czas, I po prostu ja to traktuję jako taki pierwszy wyraźny znak Pana Boga, w sensie taki kierunek właśnie, kierunek myśli i spojrzenia właśnie na życie w takim innym wymiarze. Właśnie służby, poświęcenia, no właśnie oderwania od świata w pewien sposób, ale życia też pewnie, no znaczy i dla niego, tak? Na pewno. Więc to był taki pierwszy jak gdyby, który ja identyfikuję też i rozpoznaję wyraźnie. Możliwe, że były też inne, na które powiedzmy nie zwróciłam uwagi. I miałam wtedy taki właśnie mały kryzys, ale poradziłam sobie powiedzmy z tym. Zbliżyłam się wtedy do kościoła. Moje uczestnictwo we mszy nie ograniczało się już tylko do niedzieli. Chciałam jak gdyby właśnie odkryć, poznać, wiedzieć właśnie co dalej, co ze mną. Nie miałam jakby takich wskazówek. W rodzinie w sumie też nie dzieliłam się w ogóle tym moim wewnętrznym dylematem, ale miałam osoby po prostu takie znajome, czy to taką panią katechetkę, czy księdza, czy po prostu jakąś koleżankę, przyjaciółkę bliższą, z którymi też właśnie dzieliłam się po prostu tymi kwestiami, tymi problemami. Miałam koleżankę, z którą jeździłyśmy na rekolekcje do pewnych sióstr, ale nie do nas, <laughs> do innych sióstr. I tak naprawdę to była ona, która szukała towarzyszki. To już było po szkole średniej. No i to tak czasem właśnie bywa i słyszałam już, że się tak zdarza, że siostra, to znaczy, że osoba, która szuka i jakoś ją ciągnie, to ostatecznie nie zostaje u sióstr, a idzie na przykład ta druga, tak? <laughs> To znaczy ja akurat nie do tych sióstr, do których jeździłyśmy, no ale do innych. <laughs> Więc to takie są niespodzianki, takie trochę można powiedzieć psikusy opatrzności, no i... Ale ja to wszystko tak odczytuję właśnie wtedy mnie to kosztowało dużo. Męczyłam się troszkę i właśnie tak naprawdę to chciałam na przykład, żeby ktoś mi powiedział, zrób tak, a nie rób tak. Idź tu albo nie idź tu, żeby ktoś mi podpowiedział, że na przykład się nadajesz albo masz w sobie to, co by ci na przykład mogło pomóc tu, a nie tam. No a nikt mi nie chciał, <laughs> nie chciał, no bo nie mógł. Właśnie kiedyś na tych rekolekcjach, na tym dniu skupienia padło właśnie takie też hasło, bo ktoś inny też, jedna z uczestniczek miała taki problem i jak gdyby usłyszałyśmy wyraźnie, że nam nikt tego nie powie, że to jest nasza własna decyzja, to znaczy decyzja jako odpowiedź już na zaproszenie Pana Boga oczywiście, ale to musi być właśnie też i świadome, i takie po prostu no własne odkrycie, tak?
No i ta formacja wtedy też na tych wyjazdach na pewno mi dużo dała, uświadomiła, pokazała. Ja teraz nawet czasem wracam do niektórych zdań czy jakichś właśnie odkryć z tamtego czasu. I tak mi się po prostu to wszystko łączy. <laughs> Że to takie nie było tamto jakby jeden fakt oderwany, a teraz jakby coś innego, nie? Tylko mimo, że właśnie mówię, jeździłam do tych sióstr, to było inne zgromadzenie, no to jak gdyby nie odsunęłam tego, prawda? Inny charyzmat, inna formacja, ale po prostu z tego skorzystałam. Mam coś jakby już <laughs> w bagażu od wtedy. No i później jakoś się to inaczej, że tak powiem, <laughs> potoczyło. To znaczy akurat właśnie do nich, nie wiem, mogę powiedzieć, że nie poszłam, tak? Bo odkryłam, że jest inny instytut.
No właśnie, teraz tak, widzimy, że były osoby jakieś zaufane, z którymi można było się podzielić, tak, tym, co się wewnętrznie przeżywa.
To tak.
Jeden z
Myślę, że to jest ważne.
tych narzędzi, o których już wspominaliśmy w jednych z naszych audycji, czyli rekolekcje. No, tu jest ciekawe właśnie pociągnięcia przez osobę, nie samemu, że siostra sama szukała, że ja chcę pojechać, tylko tak ktoś zaprosił, stał się takim aniołem, takim posłańcem.
Tak.
Równie dobrze można było powiedzieć, daj spokój, zostaw <laughs> mnie, ja nie będę z tobą na coś takiego jechać. Ale właśnie Bóg tak ciekawie poprzez, no zaprosił. Działał w tej obrębie przede wszystkim woli. No ale no i tu rodzi mi się kolejne pytanie, no bo to był ten jeden instytut, te siostry zakonne, do których akurat siostra na te rekolekcje jeździła.
Mhm.
No to dlaczego właśnie nie one, a pojawiły się apostołki Jezusa Ukrzyżowanego? Bo to chyba tak też i mało znany instytut.
Tak, <laughs> mało znany, dlatego że mamy tylko jeden dom w Polsce, tutaj w Częstochowie, jedyna wspólnota, bo instytut jest włoski. Założyciel niedawno zresztą zmarł, Włochem, duchowym, synem ojca Pio. Był. Dlaczego apostołki? To znaczy ja jeżdżąc do tamtych sióstr, poznałam je, zaprzyjaźniłam się, lubiłam. I to była taka moja decyzja, myślę, że dosyć taka, no <laughs> nie chwaląc się oczywiście, ale taka dojrzała i jakby mogłabym się sama dziwić, dlaczego tak postanowiłam. Bo ja stwierdziłam, że nie chcę tam iść, bo właśnie to by mogło być właśnie ze względu na znajomości. Czy że my się już lubimy, że je znam, wiem jak tam działają, jak się organizują. I tak sobie pomyślałam, żeby to potem nie było takie coś, że poszłam tam Ale właśnie nie dla Pana Boga. I nie dla misji, nie dla charyzmatu, tylko właśnie dla tych osób. Miałam taki po prostu taki lęk, mogę powiedzieć, ale no na tyle jakby silne takie przeczucie po prostu, że nie chciałam, żeby tak było. A apostołki pojawiły się no w sumie niedługo później. Siostry jeździły po parafiach, bo powiedzmy na kwesty przyjeżdżały, dawały też świadectwo, taki apostolat Ojcu Pio właśnie. Ja Ojca Pio za bardzo nie znałam. Coś tam może słyszałam, wiedziałam, kto to jest, ale nie, że jakoś byłam jego bardzo po prostu przyjaciółką. Ale te siostry mnie urzekły po prostu takim uśmiechem, taką otwartością i tym właśnie, że nazywane są siostrami od Ojca Pio. I tak to we mnie zostało, że pomyślałam wtedy, jeśli już się zdecyduję, to to będą te siostry. To znaczy, wiadomo, to jest <laughs> po ludzku mówione, jeśli się zdecyduję, prawda? Ale chodzi o to, że jeśli już odczytam, że to rzeczywiście to jest to, no to będą te siostry. Czyli tak troszkę na odwrót ja mówię, bo najczęściej ktoś, myślę, że najczęściej, że tak jest w większości przypadków, że ktoś mówi tak, idę do zakonu, teraz zobaczymy gdzie. Co robić, nie? Czym się zajmować i tak dalej.
Mhm.
A u mnie to było jakby właśnie na odwrót. Wiedziałam gdzie, ale jeszcze nie wiedziałam czy. <laughs> I
A to czy w takim razie kiedy gdzieś tak się ugruntowało? Wiadomo, nie na 100%, bo to zawsze gdzieś są pewne fluktuacje <laughs> takie, że nie wiem do końca, to nie jest, no jest jakieś 90, może 95%, coś w tym stylu. Więc to czy kiedy się faktycznie zrealizowało, dobra decyzja jest tak, zgadzam się, czy coś jeszcze miało ku temu jakieś wydarzenie, czy to jakoś tak płynnie przeszło, że no już muszę <laughs> podjąć decyzję, albo to zostawić, albo w jedną, albo w drugą stronę.
tak. Mhm. Mhm.
Więc czy było jakieś wydarzenie, czy to już tak naturalnie jakoś?
Było, właśnie było i to jest właśnie taka moja data, której się trzymam bardzo i w zasadzie dzięki temu też moje imię dostałam, nowe powiedzmy zakonne, chociaż może tu w Polsce no nie używam go, bo ono po prostu jest po włosku. To znaczy dniem, <laughs> może można i nocą powiedzieć, momentem przełomowym był moment śmierci Jana Pawła II. To znaczy to po prostu jest moment mojego narodzenia <laughs> jako siostra zakonna. W momencie śmierci, to znaczy bardziej nawet ogłoszenia, tak? <laughs> Nawet podaję, jak święty Jan w swojej Ewangelii, to było 2 kwietnia 2005 roku o godzinie 21:50.
Mhm.
On zmarł minut 37, ale około 50 powiedzmy usłyszałam to z telewizji, tak?
Ja akurat nie siedziałam i nie śledziłam na bieżąco, ale przez drzwi otwarte, mama w kuchni, ja w pokoju, bo się modliłam. I to wtedy po prostu do mnie dotarło ostatecznie. Bo wcześniej były jeszcze takie sygnały typu taki moment, tu akurat nie pamiętam dokładnie ani jakby okoliczności, ani dnia, ale tak mnie kiedyś uderzył po prostu ukrzyżowany, który wisiał w pokoju nad drzwiami i tak mówię: Panie Jezu, Ty umarłeś dla mnie. Ja to wtedy pamiętam po prostu ten moment, nie tak chronologicznie, tak, ale to odkrycie po prostu, że ta śmierć była dla mnie. Też tak indywidualnie, nie, że tam za wszystkich ludzi, tak, ale też za mnie. Za mnie konkretnie. I to był też taki moment, że po prostu poczułam, że jakby chciałabym chyba odwzajemnić po prostu tą miłość i coś zrobić, tak? Żeby Pan Jezus, no nie wiem, żeby go pocieszyć, czy mu jakoś pomóc. Więc to były też takie jakby różne małe kamyczki po drodze, ale tak jak mówię, ostatnią <laughs> kroplą właśnie było to. I jeszcze później też na uroczystościach pogrzebowych, tak? No ja nie pojechałam, ja po prostu w domu przeżywałam to wszystko. Jak ten Ewangeliarz, prawda, tam z wiatrem i Duchem Świętym, jak to się mówi.
Mhm.
I on się zamknął tak, ale nie, że na zamkniętym, tylko jakby do otworzenia znowu. I ja to tak odczytałam też, że jakby teraz moja misja się zaczyna. Że ja bym chciała po prostu <laughs> kontynuować, oczywiście to są duże słowa, ale wiadomo, że nie będę papieżem, ale ja to tak odebrałam, że po prostu, żeby być człowiekiem, no właśnie, takim, który daje, tak otwartym, poświęconym właśnie Panu Bogu w całości. To właśnie też Totus Tuus Ojca Świętego Jana Pawła II też to tak bardzo no, do siebie wzięłam. No i to jest właśnie ten moment, także już 19 lat w tym roku obchodziłam. <laughs>
Pięknie. I to były wydarzenia i znaki, pewne sygnały, no, których wiele z nas ludzi gdzieś doświadczało. Nie mówię o tym, jeśli chodzi o tym uderzeniu przez zmartwychwstałego, jego postać i to, co zrobił dla nas, tak? Ale właśnie cała sytuacja związana z Janem Pawłem II.
Mhm.
Dla wielu, no, może jakieś takie przeżycie, oczywiście smutku i tak dalej.
Mhm.
Tu dla siostry było takim popchnięciem, znakiem. No i to też jest ciekawe działanie Boga, no bo właśnie możemy wszyscy przyjść przed oblicze Matki Bożej, tutaj chociażby na Jasną Górę, patrząc z tego najbliższego podwórka, no i wiadomo, każdy inaczej to przeżywa.
Mhm.
Ktoś może powiedzieć, No dobrze, Matko Boża.
Mhm.
No dobra, decyduję się. To, co we mnie dziś pracowało, to będzie to i podejmuję się. Czy życia kwestii powołania, czy nawet jakiejś innej formy, jak się nawet ludzie nawracają, ze względu na to, że widzą oblicze, więc znaki ogólne, ale indywidualne dla każdego później są skutki. Siostro Joanno, bardzo Ci dziękuję za to, że podzieliłaś się tą kwestią intymną swojego życia, bo zawsze powołanie jest czymś takim bardzo delikatnym, no i oczywiście osobistym w naszej relacji.
Mhm.
Ja i Bóg jest to jakaś ta droga, więź, więc jestem za to Ci ogromnie wdzięczny. I również Wam, drodzy słuchacze, widzowie, za to, że jesteście z nami, że nas oglądacie. No i zapraszamy Was na kolejny odcinek oczywiście audycji po bratersku o powołaniu. Dzisiaj było może mniej bratersko, <laughs> chociaż ze mną brat Andrzej Grad po drugiej stronie.
Po siostrzanemu? Jest, ale go nie widać.
Tak, tak, tak. Dzisiaj było tak może rodzinnie, czy no, uciekło mi słowo, ale po prostu jak brat z siostrą. Słyszymy się za tydzień.
Ja jeszcze też dziękuję bardzo za zaproszenie i za zaufanie. To też radość podzielić się, bo trzymać skarbu dla siebie, no to znaczy można, ale <laughs> może z tego będzie jakiś też pożytek.
To się o tym przekonamy, a czy nie przekonamy się, przekonają się może nasi widzowie za tydzień, a czy za tydzień. Teraz, czy później ktoś, kto będzie to oglądał. Jeszcze raz wielkie dziękuję, a Wam niech Bóg błogosławi i do usłyszenia następnym razem.
Również.
Edyta Stein mówiła, że powołania nie znajduje się po prostu po zestawieniu i przeanalizowaniu różnych dróg. Powołanie jest odpowiedzią otrzymaną w modlitwie. Proszę więc trwaj na modlitwie za siebie i za innych. A jeśli szukasz wsparcia, zajrzyj na powolania.paulini.pl i na nasze media społecznościowe.